Kto ty jesteś?
Polak mały!
Jaki znak twój?
Orzeł biały!
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi!
W jakim kraju?
Polskiej ziemi!
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną!
Czym zdobyta?
Krwią i blizną!
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze!
A w co wierzysz?
Polskę wierzę!
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy. Niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą.
Przez długie sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości.
Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe i tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa.
Dzisiaj jest wielka rocznica, jedenastego listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa.
Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole, to, że tylko z księg historii poznajemy dziś niewolę.
Dla tych, którzy odeszli w nieznany świat, płomień na wietrze kołysze wiatr.
Dla nich harcerskie warty i chorągiewek gromada i dla nich ten dzień jedenastego listopada.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście. Zapamiętamy już na zawsze. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście. Zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.